Cześć wszystkim, z tej strony Jankos i będzie to opis patcha dziewięć kropka dwanaście. I możemy od razu zacząć. Byłem akurat w kolejce, ale widzę, że patch wyszedł, także super. Mordekaiser został zmieniony, jest teraz, będzie teraz inną postacią. Na ten temat nie będę się za bardzo wypowiadać, bo nie ma to szczerze mówiąc dużego znaczenia. Znaczy inaczej, po prostu te, te wszystkie rzeczy, które zostały zmienione, sami sobie możecie przeczytać. Gierka będzie dość ciekawa, bo wyłącza ludzi z mapy, ale poza tym nic takiego się nie zmieniło. Ryze zakładam, że dostanie tutaj jakieś nerfiki. Mana, sto mniej many, regeneracja many za to większa o dwa punkty. E, przeciążenie, od teraz będzie miało pięć poziomów, a nie sześć. Obrażenia zostały na maksymalnym poziomie zmniejszone o pięć, ale na pierwszym zwiększono o dwadzieścia. Nie daje już tarczy po zużyciu dwóch run. Premia do obrażeń zaktualizowano, było to od czterdziestu do osiemdziesięciu procent zależnie od poziomu fluktuacji magii. Teraz będzie to od dziesięciu do stu procent zależnie od poziomu zagięcia czasoprzestrzeni, czyli ereczki. A dodatkowa prędkość ruchu e, została zmniejszona na początkowych poziomach. Runiczne więzienie, skalowanie many zostało zwiększone, koszt many został zwiększony na maksymalnym poziomie, zmniejszony na pierwszym. Podstawowy efekt kontroli tłumu, unieruchomienie było to na zero przecinek siedemdziesiąt pięć sekundy, teraz będzie to spowolnienie o trzydzieści pięć procent na półtora sekundy. Czyli teraz W Ryze'a będzie slowować, a nie zamrażać, znaczy a nie po prostu unieruchamiać. E, premia z fluktuacji magii, dłuższy czas trwania unieruchomienia, zmienia spowolnienie w unieruchomienie. Okej, to jest dość dziwne. W takim razie tak dużo się tak naprawdę nie zmieniło, bo wcześniej Ryze, jeżeli kliknął runiczne więzienie, yy, unieruchomiło kogoś na zero przecinek siedemdziesiąt pięć. E, jeżeli było to e, z fluktuacją magii, było to jeden przecinek pięć sekundy, czyli dokładnie tak samo jak jest teraz. Teraz po prostu jeżeli nie narzucisz E na kogoś, to po prostu spowolni to cel, a nie unieruchomi na chwilę. Więc jest to dość dziwne, no ale tak też można to rozwiązać, wszystko zależy od nich. No cóż, dalej Ryze myślę, że będzie całkiem silny. Fluktuacja magii obrażenia zostały zmniejszone o dziesięć, koszt został zmniejszony o dwadzieścia na początkowych poziomach. Teraz zawsze przeskakuje z głównego celu na inne cele. Um, przeskakiwanie nie zadaje już obrażeń. Nie roz... Akcja fluktuacja nie rozprzestrzenia już fluktuacji na pobliskich wrogów po zabiciu jednostki, czyli zawsze rozprzestrzenia się, aczkolwiek nie zadaje dodatkowe, nie zadaje już obrażeń, jak się rozprzestrzenia, czyli po prostu sobie te staki rozprzestrzeniasz. Zagięcie czasoprzestrzeni R K Ryze'a, poziomy został tutaj, no usunięto jeden poziom z Q, czyli dodano na R K. E, dodatkowe obrażenia przeciążenia zadawane celom dotkniętym fluktuacją zwiększono do czterdzieści, siedemdziesiąt, sto procent. Portal zostanie natychmiast rzucony na maksymalną odległość, gdy spróbujecie rzucić go poza zasięgiem. Um, minimalny zasięg rzucenia został zwiększony, maksymalny zasięg rzucenia e, to będzie zawsze trzy tysiące jednostek. Um, I czas odnowienia został zwiększony do dwustu dziesięciu sekund, stu osiemdziesięciu i stu pięćdziesięciu. Czyli po prostu przeniesiono część obrażeń z Q na R, czyli musisz mieć więcej poziomów, żeby zadawać więcej obrażeń i masz mniej many, ale koszty many jako tako są mniejsze. No nie wiem, co mam myśleć. Ryze to już jest dziesiąty rework Ryze'a, chociaż to nie jest taki w pełni. Zobaczymy, jak teraz Ryze będzie wyglądać. Sylas! Teraz przechowyje do dwóch ładunków, które zostaną zużyte przez następne ataki podstawowe, czyli możesz na przykład użyć dwa spele. E, obrażenia podstawowe zostały zwiększone. E, stwory to przyjaciele. Zadaje osiemdziesiąt procent mniej obrażeń stworom. Czyli teraz nie tak łatwo będzie puszować Sylasem, dlatego że zadaje siedemdziesiąt procent mniej obrażeń stworom. Nie potworom, potwory dalej, potwory, czyli to, co jest w dżungli, dalej będzie tak samo bite. E, śmiągnięcie łańcuchem, obrażenia zostały e, zmniejszone o nawet bardzo dużo, bo o pięć, ale też o zero przecinek dwa e, mocy umiejętności, czyli potem o pięć co level, czyli potem o dwadzieścia pięć plus zero przecinek dwa. Więc to jest bardzo dużo zmniejszonych obrażeń na Q. E, obszar wybuchu został też e, zmniejszony. Leczenie zostało za to troszeczkę zbufowane o dziesięć e, życia plus zero przecinek jeden A P. Sylas nie zasłania się już tarczą na dwie sekundy przy pierwszym użyciu. Czas odnowienia. Okej, okej. Nowość. Tarcza uprowadzenia. Na dwie sekundy przyznaje tarczę wytrzymałości bla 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 przy, punktów po trafieniu bohatera lub potwora, czyli żeby sprokować tarczę, chyba musisz trafić łańcuchem, czyli tarczy już nie ma, kiedy po prostu E używasz. Do tego czas odnowienia E został um, zwiększony na późniejszych poziomach. Myślę, że Sylas został wyeliminowany. Myślę, że Sylas jako taka, jako postać teraz nie będzie już dobry. Dalej jego R K będzie bardzo silna, szczególnie na szesnastym poziomie, ale Sylas jako postać myślę, że będzie bardzo, bardzo dużo słabszy. Podstawowe statystyki Yuumi. Zdrowie zwiększone o pięćdziesiąt prawie. Umiejętność bierna, obrażenia zostały troszeczkę osłabione. Wytrzymałość tarczy została troszeczkę z... zmniejszona, gorzej się skaluje. E, naprawiono błąd powodujący, że pociski czasami nie pojawiają się przy kursorze tak jak powinien. Ty i ja zabić kota. Wrogowie teraz otrzymują asysty przy zabiciu Yuumi, nawet jeśli zadadzą obrażenia tylko sojusznikowi. E, współdzielona siła adaptacyjna została zmniejszona, bo nie będzie ona procentowa, tylko po prostu stała. E, doskonale można przerwać każdym unieruchamiającym efektem kontroli. A, naprawiono błąd, usprawnienia. Generalnie Yuumi dalej wydaje się bardzo O P. Um, Poke Yuumi jest niewyobrażalny. Będzie trochę bardziej tankowna yy, jako ona. Yy, ale wydaje się, że Yuumi dalej będzie O P, bo dalej jej poke i jej R K nie zostały zmienione. I może troszeczkę mniej A P da na przykład magowi w późniejszych fazach gry. Ale uwierzcie mi, Yuumi jest O P. Nie każdy o tym wie, bo nie każdy potrafi grać Yuumi, ale Yuumi na tą chwilę W każdym regionie, w Chinach, w, w Korei, w Europie, w, w Ameryce, wszędzie jest banowana lub pikowana na first picku. Jest naprawdę super, super, super O P, jeżeli chodzi o profesjonalną grę. E, proste zmiany dotyczące bohaterów. Umiejętność bierna, styl siewcy śmierci, czas odnowienia zwiększony na początkowych poziomach, ale zmniejszony na późniejszych poziomach. Zagłada świata. Premia do leczenia. Każde leczenie teraz to będzie tylko samo leczenie. A, aż krótki czas odnowienia W, czas odnowienia będzie to o sekundę mniejszy, um, tak w ogóle o sekundę mniejszy. Caitlyn, obrażenia ataku zwiększono o dwa, Irelia, czas odnowienia e, obłędnego duetu zwiększono o cztery sekundy na początkowych poziomach, e, zwiększono o dwie sekundy na późniejszych poziom-, poziomach i zasięg został troszeczkę zmniejszony. Myślę, że Irelka oczywiście dalej będzie silna. Karma, spowolnienie, e, wewnętrzny płomień dziesięć procent większe, inspiracja, koszt many został zmniejszony o dziesięć, czas trwania premii do prędkości ruchu został zwiększony o sekundę. Karma wydaje mi się, że może teraz być trochę cię-, cię-, częściej przez to grana, bo ludzie, e, wyciągali karmę na midzie już teraz w tym patchu i myślę, że to są właśnie takie fajne buffy na mida, ale też na supporta, bo jest większy slow. Lulu! Aktualizacja efektów wizualnych. E, na pomoc Pix dziesięć, wytrzymałość tarczy została zwiększona o dziesięć. Koszt many został zmniejszony o dwadzieścia na późniejszych poziomach. Poprawiono tarcze na sojusznikach, bla bla bla. Efekty wizualne zostały poprawione. No czyli zbufowali trochę Lulu, ta tarcza zwiększa o dziesięć, ale nic takiego. No i, i koszt many jest mniejszy, no nic takiego dużego. E, Master Yi, naprawiono błąd związany z umiejętnością bierną Master Yi. Naprawiono błąd sprawiający, że ładunki podwójnego uderzenia Master Yi utrzymywali się przez trzy sekundy zamiast czterech. E, Nautilus, zmniejszono obrażenia podstawowe Q na niższych poziomach, czyli będzie było to sto, e, teraz będzie to osiemdziesiąt, ale i tak jako pierwsze, z tego co wiem, maksuje się Q na Nautilusie, Nautilusie, więc, e, myślę, że to jest taki, e, spoko nerfik, ale, e, w późniejszej fazie gry go nie ruszy. E, Zac! Zac jest interesujący, bo nagrałem poradnik do Zaka po zmianie R-ki, ale myślałem, że Zac jest bezużyteczny i słaby. Więc zobaczmy, co tu się zmieniło. Obrażenia podstawowe W zostały zwiększone o dziesięć, to jest, y, na póź-, na początku, no tak w ogóle o dziesięć. Hop do góry, odległość odrzucenia, e, czterysta jednostek zasięgu od Zaka, dwieście pięćdziesiąt jednostek zasięgu od Zaka, gdzie cel został trafiony. Nie, zasięgu od miejsca, gdzie cel został trafiony, a nie od Zaka. Kapki z podziału komórkowego. Kapka pojawia się za każdym razem, gdy Zac odbija się i trafi jednego lub więcej wrogich bohaterów. A myślę, że to nie jest, em, to nie są duże buffy, myślę, że Zac dalej będzie słaby, bo m-, ta R-ka nie jest taka super. Mikstura skażenia została osłabiona, teraz będzie zawsze dawać piętnaście punktów obrażeń na wszystkich poziomach. Zmiany wyważające w trybie Aram, e, to nas, e, szczerze mówiąc, za bardzo nie interesuje, ale są to jakieś osłabienia. E, jeszcze wracając do Zaka, to, em, ta R K jest fajna w teamfightach, dlatego że skacze po wszystkich i Dzięki niemu jest chaos w teamfightie i kupuje dużo czasu, bo jeżeli jego próbują fokusować, a on ucieka i, i się odbija, to dzięki temu jakby ludzie nie mogą go bić yy, i, i teoretycznie twoi carry mają więcej czasu na zabicie ich tanków niż ich carry mają na zabicie twoich tanków, ale przez to, że nie ma tenacity na tej R C, wydaje mi się, że bardzo łatwo jest go e, unieruchomić i zabić. E, ten Aramnas, jak mówiłem, aktualizacja efektów wizualnych Amumu, e, Tryndamere, Ziggs, naprawiono kilka błędów, nowe skiny Jhin Mrocznego Kosmosu. W sumie nawet spoko wygląda ten Jhin. Taki trochę creepy, generalnie bardzo creepy. Karma Mrocznej Gwiazdy. To wygląda super. I pogromca... O nie, to nie to, sorki. Karma Mrocznej Gwiazdy. Ale w grze też wyglądała super. Czyli te Dark Star, te skiny. Co to jest? Shaco. O, Shaco to nic tak nie gra. A no nic takiego się nie zmieniło, szczerze mówiąc. Jedyną taką rzeczą, a czy nic takiego, no zmieniły. W dżungli się nic nie zmieniło, więc dla mnie to nie, nic tak naprawdę znaczenia nie ma. Szkoda, że nie osłabili Yuumi więcej. Yuumi dalej będzie banowana i pikowana na high elo. Nie wiem, jak Ryze teraz będzie się zachowywać, czy dalej będzie silny. Myślę, że tak, ale no zobaczymy. Jest chyba trochę osłabiony w early game, tak mi się wydaje. I Sylas myślę, że też będzie zdecydowanie mniej grany, bo ciężej mu będzie puszować linię, już nie będzie tak dominować linii, a mm, ma mniejsze obrażenia przez to, że znerfili jego Q, więc myślę, że Sylas zdecydowanie będzie mniej grany. No i Aatroxa też lekko osłabili. Więc to było na tyle. Mam nadzieję, że podobały mi się patch noty według Jankosa dziewięć kropka dwanaście. Może udało mi się zdążyć przed Damianem. E, Was zapraszam do subskrybowania kanału i do zostawienia łapeczki w górę. Życzę Wam miłego dzionka i na razie. Pa, pa.